Technicznie bądź sparingową wypowiedź co do strony technicznej. Vice versa z naszej strony to jest 990S. A rzeczywiście troszeczkę jest ustawione tak szerzej i tak pozostało. Dlaczego? Bo Paweł, tak na dzień dobry, to producent, czyli firma JVC Corporation Kenwood nie dołącza do tego urządzenia żadnego mikrofonu. Nie ma, w związku z tym trzeba dwa opasze tomy, które trzeba poczytać. Oczywiście okazuje się, że to nie wszystko, bo na forach międzynarodowych jest dużo jeszcze innych opcji, poprzez na przykład anioły optyczne z tyłu. Tam kolejne się pojawiają tematy, o których nie wszyscy nawet wiedzą i w dokumentacji też o tym się szerzej nie pisze. Także ciekawy temat z twojej strony, że i zdalnie, no też można uruchomić zdalnie, to żaden problem tutaj. Tak nie zatrzymuję.
Zajęta częstotliwość.
Piękne dzięki za opowieść. Dziękuję za również naszą łączność, spotkanie. Bardzo serdecznie pozdrawiamy z Mazur Wschodnich. Ełk to już początek Mazur, ale wschodnich. Tu jest brama, można sobie wygooglować, zobaczyć, jak ten obiekt wygląda. Wschodnia brama Mazur. Po przekroczeniu tej bramy już jesteśmy na Mazurach. Wszystkiego dobrego, sympatycznego wojażowania po pasmach amatorskich na zdalnie, przede wszystkim na SDR-ze, z którego w tej chwili korzystasz. Dużo dobrego zdrowia i do następnego spotkania, do usłyszenia. Stanisław Quebec 8, Ewa Franciszek Karol, Stanisław Paweł 7, Ludwik Franciszek Barbara Grupa Łączności. Powodzenia, do usłyszenia.
Dziękuję, 73, do usłyszenia. Teraz troszkę QSB przysiadły warunki, ale cały czas odebrałem 100%. Cześć, na razie.